Jestem w stolicy, czyli w sercu, w Asunción i właśnie zamawiam sobie wori wori, czyli jedną z najlepszych zup na świecie aktualnie, paragwajską zupę. Zobaczcie, jakie są tutaj ceny. Za dania. Po dziewięć złotych zjecie posiłek. Po osiem pięćdziesiąt nawet niektóre. Najdroższy posiłek tutaj, który widzę, jest za siedemnaście pięćdziesiąt. I to są już mięska wołowe, które w Polsce uuu, bardzo drogie ceny. Zobaczycie za dziewięć złotych, jaki dostanę zaraz posiłek, więc przechodzimy do konkretu i czekamy. Lokal prezentuje się tak. Tutaj możecie sobie jeszcze mbeju zjeść, tortille, chipę, empanadki i w takim stylu, zobaczcie. Tutaj z grilla jedzonko dodatkowo, jakieś fasole, jakieś ryże, różne grillowane tematy. <laughs> Spójrzcie, jaka czacha krowia w tym miejscu. No i taki zwykły klimat a la street food. Patrzcie, to teraz patrzcie. Za dziewięć złotych. Co o tym myślisz? Czy ta cena jest satysfakcjonująca? Drogo, tanio? Daj znaka w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Piąteczka.